Witajcie, miłośnicy kanału Tajemity i niewyjaśnionych zagadek. Czy słyszeliście coś może o Arce Gabriela, mitycznym artefakcie, który według legend miał moc zmieniania losów świata? A co, jeśli powiemy wam, że w lodach Antarktydy odnaleziono coś, co może być z nim powiązane? W dwa tysiące szesnastym roku świat obiegły plotki o dziwnych odkryciach na najzimniejszym kontynencie Ziemi. Tajemnicze struktury, zakazane ekspedycje i sekrety, które miały nigdy nie ujrzeć światła dziennego. Czy to przypadek, czy coś większego? Usiądźcie, drodzy widzowie, wygodnie, bo dzisiaj zabierzemy was w podróż do mroźnego serca Antarktydy, gdzie prawda jest bardziej niepokojąca, niż możecie sobie wyobrazić. Wszystko zaczęło się w grudniu dwa tysiące piętnastego roku, gdy na forach internetowych pojawiły się przecieki od anonimowego naukowca rzekomo pracującego dla rosyjskiej ekspedycji na Antarktydzie. Twierdził, że podczas wierceń w stacji Wostok głęboko pod lodem natrafiono na coś niezwykłego – metaliczny obiekt o średnicy dziesięciu metrów, emitujący dziwne, pulsujące wibracje. Obiekt nie przypominał niczego, co kiedykolwiek znaleziono. Plotki szybko podchwyciły media alternatywne, sugerując, że to Arka Gabriela, legendarny artefakt, o którym mówiły starożytne teksty. Arka Gabriela według apokryficznych pism etiopskich miała być darem od aniołów dla ludzkości, zdolnym komunikować się z niebiosami. Niektórzy twierdzą, że to nie biblijna Arka Przymierza, ale coś znacznie starszego, być może pozaziemskiego. Dlaczego więc miałoby znajdować się na Antarktydzie i dlaczego Rosja, a później Watykan miałyby interesować się tym odkryciem? Wkrótce po przecieku pojawiły się doniesienia o wizycie patriarchy Cyryla, głowy rosyjskiego kościoła prawosławnego, na Antarktydzie w lutym dwa tysiące szesnastego roku. Oficjalnie odwiedzał rosyjską stację Bellingshausen. Ale czy patriarcha leciałby tysiące kilometrów, by zobaczyć pingwiny? Plotki mówiły, że Cyryl spotkał się z przedstawicielami Watykanu, by omówić transport tajemniczego obiektu do Mekki. Dlaczego akurat tam i co to miało wspólnego z islamem? Przenieśmy się z powrotem do stacji Wostok, gdzie w dwa tysiące piętnastym roku głęboko pod lodem Antarktydy odnaleziono tajemniczy obiekt, strukturę Gamma. Ta idealnie kulista metaliczna kula o średnicy dziesięciu metrów nie przypominała niczego, co znała współczesna nauka. Jej powierzchnia pokryta nieznanymi symbolami przypominała pismo klinowe, ale starsze niż najstarsze zapisy Sumerów. Co jednak najbardziej wstrząsnęło zespołem, to właściwości, które sugerowały, że obiekt nie pochodzi z Ziemi.
Według anonimowego technika, który ujawnił szczegóły na zaszyfrowanym forum, obiekt emitował pulsujące wibracje o częstotliwości czterystu trzydziestu dwóch herców, znanej w kręgach ezoterycznych jako dźwięk wszechświata. Ale to nie wszystko. Analizy widmowe wykazały, że wibracje miały nietypowy wzorzec harmoniczny, niespotykany w naturalnych materiałach ziemskich. Jeden z naukowców, rzekomo związany z rosyjskim programem kosmicznym, zasugerował, że sygnały te przypominały te, które NASA odbierała z głębin kosmosu w ramach programu SETI. Czy to możliwe, że Arka Gabriela była urządzeniem komunikacyjnym zaprojektowanym przez obcą cywilizację? Co więcej, powierzchnia kuli była wykonana z nieznanego stopu, odpornego na ekstremalne temperatury i ciśnienie. Teksty wykazały, że materiał nie odpowiadał żadnemu znanemu pierwiastkowi z tablicy Mendelejewa, a jego struktura molekularna sugerowała technologię nanotechnologiczną wyprzedzającą współczesną naukę o setki, jeśli nie tysiące lat. Niektórzy badacze alternatywni, jak autorzy portalu what does mean kropka com, twierdzili, że symbole na kuli przypominały te znalezione na domniemanych wrakach U F O w Roswell w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Czy to przypadek, czy dowód na to, że Antarktyda była kiedyś miejscem lądowania pozaziemskich istot? Najbardziej niepokojące były relacje świadków. Członkowie ekspedycji zgłaszali wizje podczas pracy w pobliżu obiektu, obrazy rozległych, świetlistych miast unoszących się wśród gwiazd, istot o nieludzkich kształtach i komunikatów w nieznanych językach, które zdawały się pojawiać bezpośrednio w ich umysłach. Jeden z techników twierdził, że widział w snach mapę gwiazd, wskazującą na system planetarny w gwiazdozbiorze Oriona. Czy Arka Gabriela była reliktem cywilizacji, która odwiedziła Ziemię tysiące lat temu, gdy Antarktyda była jeszcze zielonym kontynentem? Teorie o pozaziemskim pochodzeniu zyskały na sile, gdy w dwa tysiące szesnastym roku satelity NASA wykryły anomalie grawitacyjne nad jeziorem Wostok, sugerujące obecność obiektów o nienaturalnej gęstości. Niektórzy spekulują, że Arka była częścią większej sieci urządzeń pozostawionych przez obcą inteligencję jako strażnicy Ziemi. Inni idą dalej, twierdząc, że obiekt mógł być reaktorem energii zdolnym zasilać całe miasta lub nawet otwierać portale do innych wymiarów. W marcu dwa tysiące szesnastego roku pojawiły się doniesienia, że Rosja w porozumieniu z Arabią Saudyjską przetransportowała obiekt do Mekki. Tak, dobrze słyszeliście, do świętego miasta islamu. Według przecieków Arka Gabriela miała być powiązana z Kabą, czarnym kamieniem, który jest centralnym punktem muzułmańskich pielgrzymek.
Starożytne teksty islamskie wspominają o anielskim darze ukrytym pod Kabą, który miał zostać aktywowany w czasach ostatecznych. Co ciekawe, w tym samym czasie w Mekce doszło do serii niewyjaśnionych zjawisk. jedenastego września dwa tysiące piętnastego roku potężna burza z piorunami uderzyła w miasto, przewracając dźwig budowlany i zabijając ponad sto osób. Niektórzy twierdzą, że to nie był przypadek, a efekt prób aktywacji arki. Inni wskazują na tajemnicze nagrania z Mekki pokazujące dziwne, świetlne anomalie nad Kabą w dwa tysiące szesnastym roku. Czy to możliwe, że artefakt został tam przetransportowany, by obudzić coś, co miało zmienić losy świata? Watykan, Rosja i Arabia Saudyjska. Trzy potęgi, które rzadko działają razem. Dlaczego połączyły siły? Niektórzy badacze alternatywni sugerują, że Arka Gabriela to technologia pozaziemska, zdolna do manipulacji pogodą, czasem, a nawet świadomością. Inni twierdzą, że to relikt pradawnej cywilizacji, która zginęła w kataklizmie na Antarktydzie, gdy kontynent był jeszcze zielony tysiące lat temu. Jeśli Arka Gabriela była technologią pozaziemską, dlaczego światowe potęgi tak bardzo chciały ją ukryć? W dwa tysiące siedemnastym roku niezależni badacze przeanalizowali zdjęcia satelitarne Antarktydy, odkrywając pod lodem struktury w kształcie piramid i tuneli, które nie mogły powstać naturalnie. Niektórzy twierdzą, że to pozostałości baz obcych, którzy tysiące lat temu eksperymentowali na Ziemi. Czy Arka była ich latarnią wysyłającą sygnały do macierzystej cywilizacji? Co więcej, przecieki z dwa tysiące osiemnastego roku sugerowały, że Rosja i U S A prowadziły tajne wykopaliska na Antarktydzie finansowane przez prywatne korporacje, takie jak SpaceX. Plotki głosiły, że Elon Musk, zafascynowany ideą kolonizacji kosmosu, mógł wiedzieć o Arce i szukał podobnych technologii, by przyspieszyć kolonizację Marsa. Czy to możliwe, że artefakt zawierał wiedzę o napędach międzygwiezdnych lub energiach, które mogłyby zmienić losy ludzkości? Najbardziej niepokojące są doniesienia o strażnikach Arki. Byli pracownicy stacji Wostok twierdzili, że obiekt zdawał się bronić przed ingerencją, powodując awarię sprzętu i psychiczne załamania u naukowców. Czy to technologia z samoświadomością? A może wciąż jest aktywna, czekając na odpowiedni moment, by ujawnić swoje prawdziwe przeznaczenie? Tajemnica Arki Gabriela pozostaje nierozwiązana. Czy to relikt starożytnej cywilizacji, technologia pozaziemska, czy może mistyfikacja stworzona, by odwrócić naszą uwagę? Jedno jest pewne, Antarktyda skrywa więcej sekretów, niż nam się wydaje. Kontynent, który kiedyś był zielony, może być kluczem do zrozumienia naszej przeszłości i przyszłości. Z pewnością był zamieszkany. Przez kogo? Przez rozbitków z kosmicznej bitwy, która rozegrała się dziesiątki tysięcy lat temu w przestrzeni kosmicznej w naszym Układzie Słonecznym?
Dlaczego światowe potęgi tak bardzo chcą kontrolować ten region? Dlaczego informacje o odkryciach są ukrywane? I co, jeśli Arka Gabriela jest tylko wierzchołkiem góry lodowej? Jeśli macie własne teorie, drodzy widzowie, podzielcie się nimi w komentarzach. A może słyszeliście o innych tajemniczych odkryciach na Antarktydzie? Dajcie znać. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i udostępnić ten film znajomym. Prawda jest tam, gdzie nikt nie chce jej szukać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie zajmiemy się kolejną zagadką, która wstrząśnie waszym światopoglądem.